Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokemon Emerald Droga do Ligi. W odcinku pod tytułem Skradziona Łódź. W tym odcinku będziemy podążać za Teamem Aqua, który skradł łódź ze stoczni w Slateport. Ale co tu będę dużo opowiadał, zaczynajmy odcinek. Ostatnio zakończyliśmy grę na strefie safari, właściwie na wejściu do niej. I w poprzednim odcinku też złapaliśmy kilka nowych Pokemonów, więc wypadałoby coś o nich trochę powiedzieć. Dane z Pokédexu już wam przeczytałem. No to zerknijmy na nie. Więc pierwszym Pokemonem jest Doduo, Pokemon normalny, latający, posiadający zdolność Early Bird, czyli poranny ptaszek, który sprawia, że szybko się budzi ze snu. Ma naturę wyciszoną. Doduo jest jak najbardziej szybkim Pokemonem, ale też jest dobry w ataku. O, i posiada bardzo fajny atak Tri-Attack, który może sparaliżować, zamrozić lub poparzyć. Dość silny atak. Kolejnym Pokemonem jest Natu. Natu ma zdolność synchronizacji, jest to Pokemon psychiczno latający. Psyduck, który ma zdolność Damp, czyli wilgoć. I ona blokuje samozniszczenia. A, jeszcze synchronizacja sprawia, że gdy na przykład Natu zostanie zatruta bądź sparaliżowana, to przeciwnik też zostanie zatruty lub sparaliżowany. Tak, wyluzowany Psyduck, Pokemon typu wodnego. I jeszcze Phanpy, Pokemon typu ziemnego. Posiada zdolność Pick Up, tak samo jak nasz Linoone, i ma naturę poważną. Pokemon raczej bardziej obronny, ale też oczywiście w ataku jest dobra. No to teraz zająłbym się może treningiem któregoś z tych Pokemonów, bo mam już ich całkiem sporo. A może jeszcze je trochę poukładam. Jeszcze nie wspomniałem fajnej rzeczy, gdy przyciśniemy Select, rączka, którą się przemieszczamy, czyli nasz kursor zmienia się na kolor żółty i teraz od razu możemy przemieszczać Pokemony bez wchodzenia do tego menu. No dobra, to zająłbym się treningiem może dwóch Pokemonów, na przykład Vulpixa. Shroomisa raczej nie. I może Doduo. Albo nie, Phanpy. No to teraz będę trenował te dwa Pokemony, więc nie będę tego nagrywał. Cięcie! No i gdzieś podczas treningu nasza Phanpy zaczyna ewoluować. I ewoluuje w potężnego prawie że Pokemona, jakim okazuje się będzie Donphan.
Co prawda Donphan ma jedną małą wadę. Czy to mi się nie podoba. Podczas ewolucji Phanpy miała zdolność Pick-up, która znajdowała nam przedmioty, a teraz ma zdolność Sturdy, która zostawia zawsze jeden punkt H P z ataków zabierających wszystkie H P, bo są też takie. No i statystyki podniosły się prawie dwukrotnie, w szczególności atak i obrona, które są równe. I to by było tyle. Jeszcze nasz Vulpix podczas treningu poznał atak Flamethrower. No to będę kontynuował trening, cięcie. No i teraz nadszedł czas na moment, który dawno czekałem. Nie, jeszcze nie wytrenowałem moich Pokemonów, mają poziom trzydziesty trzeci. Ale Vulpix poznał już wszystkie potrzebne mi ataki, czyli Quick Attack, Flamethrower, Confusion i Safeguard. I teraz na Vulpixie mogę użyć przedmiotu, który zwie się Firestone. Sprawia, że, Pokemon, że niektóre Pokemony mogą ewoluować i Vulpix jest właśnie takim, jednym z takich Pokemonów. A więc użyjmy go na nim. I od razu Vulpix zaczyna ewoluować. I ewoluował będzie w potężnego Pokemona, jakim będzie... Zaraz się przekonamy. Ninetales! Tak, i Ninetales jest znacznie silniejszy od Vulpixa. Przynajmniej w części statystyk. Jest też bardzo szybkim Pokemonem. No i posiada zdolność Flash Fire, czyli błysk ognia, i to sprawia, że jego moc rośnie, gdy zostanie uderzony ognistym atakiem. I w sumie jako Ninetales Vulpix mógł też poznać Safeguarda, ale na późniejszym poziomie, chyba dopiero gdzieś na trzydziestym siódmym albo nawet po czterdziestce. Ale cóż, będę kontynuował dalej trening. Cięcie! No i zakończyłem trening moich Pokemonów. Teraz moje wszystkie Pokemony mają poziomy czterdzieste drugie, właściwie czterdzieste trzecie. Dotrenowałem troszeczkę Torkoala i Crobat, no bo trochę były z poziom lub dwa w plecy. To zerknijmy może na statystyki naszej Donphan. Jak się okazuje, jest to bardzo silny Pokémon. Masz atak sto szesnaście i obronę sto piętnaście. Jest to bardzo wytrzymały i silny Pokémon, dlatego zawsze warto mieć w drużynie Donphana. Ninetales też sporo urósł. Ma prawie stówkę w szybkości i w specobronie, co jest dość charakterystyczną cechą tego Pokemona. No ale nasze Pokemony nie są ce- głównym celem tego odcinka. Głównym celem tego odcinka jest zbrodnia, którą popełni Team Aqua w Slateport.
No to chodźmy tutaj. I proszę bardzo, cóż to za zbiegowisko ludzi? Może kapitan Stern będzie coś wiedział? E, tak, faktycznie, zamierzam e, zacząć naszą wyprawę, nasze badania. E, to wspaniałe, kapitanie Stern. Dziękujemy za poświęcenie nam chwili w pańskim napiętym harmonogramie. Mam nadzieję, że przeprowadzimy znów wywiad, gdy odkryjecie coś nowego. No i nasi znajomi reporterzy przeprowadzali wywiad z kapitanem Sternem. Do końca nie wiedzieliśmy, o co chodzi od początku, no ale można się domyśleć, że chodzi o badania. Uff, to był mój pierwszy raz, to było moje pierwsze nagranie do telewizji. To było strasznie denerwujące, stresujące. O, Brandon, wyglądasz świetnie. Dokonaliśmy niesamowitego odkrycia na naszej ostatniej wyprawie na dno oceanu. Znaleźliśmy podwodne jaskinie na ścieżce sto dwudziestej ósmej. Uważamy, że jest to siedlisko Pokemona, który podobno dawno temu wyginął. <laughs> Sądzę, że to kapitan Stern. My, Team Aqua, przejmujemy kontrolę nad twoją łodzią podwodną. Twoje cele są bez sensu. Przypuszczamy, że nie będziesz chciał współpracować. <laughs> Tylko patrz i ucz się, jak Team Aqua planuje. Nie wiadomo, o co chodzi. O co w tym wszystkim chodzi? To brzmiało jakby użycie megafonu. Jakby ktoś używał megafonu. Skąd to dochodzi? To ze stoczni! Łódź podwodna. Próbują ją zabrać. Brandon, proszę, chodź ze mną. I idziemy do stoczni. I proszę bardzo. A, znowu ty? Jesteś wytrwały, że udało ci się za nami tu dostać, nawet bardzo. Ale teraz nikt nie powstrzyma. Nikt nas nie powstrzyma, nikt! Ale będziesz podążał za nami do naszej kryjówki w mieście Lilików. <laughs> I Team Aqua uciekł. Dla, dlaczego? Dlaczego Team Aqua akurat mojego eksploratora dna morskiego jeden? Nie mogę wyruszyć po drzemiącego... Nie mogą wyruszyć po drzemiącego na dnie Pokemona. A jeśli bym ich śledził, nie mam żadnych szans przeciwko nim. No tak, sam kapitan Stern nie ma szans przeciwko nim, ale my możemy mu w tym pomóc. Więc podążmy za Teamem Aqua do Lilycove. Skąd dopiero tu przyleciliśmy? Lecimy, Altaria.
No i teraz zapewne pamiętacie to miejsce. A, jeszcze może od znajomego weźmiemy sobie jagodę. On czasami może nam dać dość wartościowe jagody, takie jak Lumberry, która leczy wszystkie staty, staty, stany, i Sitrus Berry, która już wiemy co robi. Oprócz tego oczywiście wszystkie podstawowe. Trochę poklupaliśmy, ale teraz udajmy się do kryjówki teamu. A najpierw pokonajmy dzikiego Pokemona, jakim jest Wingull. Cięcie. No, płyńmy więc. No i jesteśmy w kryjówce teamu Aqua, w której nie brakuje jego członków, którzy chcą z nami się bić. Podobnie jak w kryjówce teamu Magma. Aj, podejrzana osoba! No to walczmy! Pierwsza walka odcinka z teamem Magma. Aqua, sorry, mylą się te teamy. To pewnie dlatego, że w tym samym czasie przechodzę Pokémon Ruby i tam też, tam jest tylko Team Magma. No i pokonaliśmy członka zespołu Aqua. Ach, przegrałem to! Przegrałeś. No dobra. Eee, przyjmę przegraną jako członek zespołu, ale wykonałem swoje zadanie. A jakie ono było? Tego nam nie zdradzi. No i nasz Linoone, tak jak się spodziewałem, ma kolejny przedmiot, jakim jest znowu Ultra Ball. I co ciekawe, zdolność Pick-up w Pokémon Emerald działa troszeczkę inaczej niż Pokémon Ruby, Sapphire czy Fire Red lub Leaf Green. W tamtych poprzednich wersjach gier y, znajdowała nam określone, znajdowała nam ta zdolność określone przedmioty, ale tutaj te przedmioty są określone w zależności od poziomu Pokemona. Na wyższych poziomach, na przykład setnym, Linoone może na przykład znajdować nawet T M Focus Punch lub nawet Earthquake. Więc zdolność jest naprawdę bardzo praktyczna. A więc chodźmy dalej. No i w tej kryjówce mamy takie coś. Są to jakby teleporty. Jak na jeden z nich wejdziemy, przeniesiemy się w inne miejsce. No i tutaj na przykład mamy przedmiot, jakim jest Max Elixir. Gdy znowu pójdziemy w tę stronę, trafimy do innego pomieszczenia, w którym czekają na nas kolejni członkowie zespołu Aqua, tym razem nawet i członkini. Ech, ciągłe obserwowanie kryjówki nudzi mnie. Zajmę się tobą. No i z tobą się zajmę chęcią. Z chęcią. No i członkini zespołu Aqua chce z nami walczyć, wysłał do walki Carvanę. Torkoal może nie jest najlepszym Pokemonem na Carvanę, ale myślę, że sobie poradzi. Body Slam.
Tak jest. No i nawet cios krytyczny, który nie musiał być. Ale Rush Skin nas zrani. No i pokonaliśmy członkinię zespołu Aqua. Ech, przegrałam. No. Gdy pójdziemy w tę stronę, mamy kolejny teleport, który przeniesie nas do takiego pomieszczenia. I teraz, gdy nadepniemy na niewłaściwy teleport, zostaniemy teleportowani w, z powrotem. Musimy iść na właściwych teleportach. Właściwe teleporty, właściwie przejście jest bardzo proste. Musimy iść na lewo i tutaj na ostatni. No i jesteśmy w pewnym pokoju, w którym czekają na nas Pokemony. Podobne do Voltorbów, a są to ich wyższe formy, Electrode. Poziom trzydziesty, chce z nami walczyć. Właściwie atakuje, bo to jest jakby dziki Pokemon. No to walczmy. Electrode jest dość szybkim Pokemonem i może w każdej chwili wybuchnąć, dlatego walka z nim jest dość ryzykowna. No niestety udało nam się go pokonać. Niestety, bo chciałem go sobie złapać. No ale cóż. No i tutaj mamy Nugget. Ale to nie jest najbardziej wartościowy przedmiot, jaki tutaj znajdziemy, bo jest tutaj Master Ball. To kolejny nowy Pokeball. Tylko że Master Ball jest najlepszym Pokeballem, jaki tylko jest. Złapie każdego Pokemona bez żadnych problemów. No i kolejny Electrode. Może spróbuję złapać tego. Tylko że Torkoal mógłbym go załatwić, dlatego użyję do walki innego Pokemona. Hmm. Tylko którego? Ninetales! Tylko proszę cię, nie wybuchnij. O, Sonic Bomb. Aj, Spark zaboli, zaboli. Aj, paraliż, niech to. Ale jest już prawie, już prawie go mamy. Dobra, ostateczny atak i próbujemy łapać. Aj, paraliż. Robi się napięta sytuacja. Czy uda mi się złapać tego Electroda? Miejmy nadzieję, że tak. No to Ultra Ball, go! Chyba pierwszy Pokémon łapany Ultra Ballem. Czy się uda? Czy Electrode będzie nasz? Tak jest! Jest nasz! I mamy Electrode. Dane zostały dodane do Pokédexu. Jest to Pokémon Kula.
Pojawiają się w znacznych ilościach yy, na elektrowniach. Ponieważ żywią się prądem, mogą... Yy... Aha, z... czyli tak, żyją w dużych grupach w okolicach, czy w ciemnych uliczkach w miastach. Czy dać mu ksywkę? Nie. No to mamy Electrode, kolejnego nowego Pokemona, typu elektrycznego. Pierwszy elektryczny Pokemon, jakiego mamy. No to teraz użyjmy Full Restore na Ninetalesie. No to chodźmy dalej, właściwie wracajmy. A powrót też jest bardzo prosty, wystarczy, że idziemy cały czas na prawo i dojdziemy do wyjścia. Szkoda, że w tej kryjówce nie możemy biegać. Naprawdę ta opcja by się przydała, znacznie by ułatwiła nam jej przejście. No i tutaj mamy walkę dwa na dwa. Jeśli chcesz poznać sekret kryjówki, musisz mnie pokonać. Hej, ty tam! Jak uważasz, co jest lepsze, strój teamu Aqua czy Magma? W sumie bardziej mi się chyba podoba strój teamu Magma. Strój z teamu Aqua jest taki prosty, a Team Magma fajniejszy mi się wydaje, że ma strój. W szczególności lider Maxi. No ale dobra, walczmy. No i nie wspomniałem może, że Tor... No i Torkoal. Donphan ma dwa fajne ataki. Takedown, który już znam, i Flail, który jest silniejszy, jak Pokémon ma mniej H P. Czyli na przykład, gdy obniżymy H P Takedownem, później możemy stworzyć potężny atak Flail. Bardzo praktyczny przy treningu. Bo przy pełnym H P Flail jest naprawdę bardzo słaby i nie warty posiadania. I podczas treningu też nasza Donphan poznała atak Rollout, który się bardzo przydaje. Ale raczej nie walka dwa na dwa. A jeszcze ostra skóra nas zrani. I ostateczny cios Torkoala.
No i pokonaliśmy dwóch członków Teamu Aqua. W ogóle nie mogłem wygrać. Przegrałem w fajny sposób. Czyli w szybki. Takie przegrane, znaczy zwycięstwa właściwie też lubię. Sekret naszej kryjówki? No cóż, powiem. Yy, na samym końcu jest łódź podwodna. Ale już... <laughs> Ale już co? Tego nie wiemy. No i kolejny członek zespołu Aqua krążący wokół jakiejś maszyny. <laughs> Eee, zmęczyło mnie to czekanie. Jestem... Jesteś mi winien walkę. Skoro jestem winien walkę, to spłaćmy swoje długi. I zawalczmy z nim. A i kolejny Carvanha. Nie lubię Karwan, bo mają tę zdolność. True Skin i to zabiera mi H P. To jest dość denerwujące. I jeszcze gdy się pomylę z atakiem, to jest jeszcze bardziej denerwujące. No a na szczęście Torkoal jest dość wytrzymały w obronie, dlatego zadanie mu obrażeń jest dość trudne. Zmęczony czekaniem, przegrany i oszołomiony. Hmm. Szefie! Czy to wystarczy? No nie wiem, czy wystarczy to na mnie, ale chyba raczej nie. Tak, i tu mamy kolejnego członka zespołu Aqua. Dostawa paliwa załadowana i okej. Yy, przekąska na drogę załadowana i okej. Nie mam już nic do roboty, ale ten wścibski gnojek... Ale pokonać wścibskiego gnojka, o. No i kolejny członek zespołu Aqua chce z nami walczyć i wysyła do walki z Zubata. No, wreszcie coś innego niż Carvanha. Aj, Confuse Ray. No to chyba jednak wolałbym już Carvanę. Dasz radę, Torkoal, wierzę w ciebie. Walnij w niego, nie w siebie i jest dobrze! Ale walną. No i pokonaliśmy kolejnego członka zespołu Aqua. Tak, ale ja bym... Aha, dobra. Hmm, to musiało się stać. Moim zdaniem było... Moim zadaniem było tylko przytrzymanie cię. Moja mis... Aha, dobra.
No dobra, na chwilę jeszcze się wrócę, bo tam był jeszcze jeden niewykorzystany, znaczy nieodwiedzony przez nas teleport. A był on tutaj. No i warto tu zajść, bo tu jest kolejny przedmiot, jakim jest Nest Ball. Nie wiem, czy wspominałem o Nest Ballu, ale jak coś... Aha, już wspominałem. Działa lepiej na słabe Pokemony. Czyli jak na przykład boicie się, że załatwicie jakiegoś Pokemona, zrzucicie Nest Ballem i będzie po sprawie. Właściwie czemu tak nie złapałem Arona dwa odcinki temu? Nie wiem. Najwidoczniej zapomniałem, że mam takie wynalazki jak Nest Ball. No to chodźmy dalej. Na kolejną walkę dwa na dwa. Yy, nierówne panele są dumą i uciechą naszej kryjówki. Nie mam nie masz bladego pojęcia, gdzie jesteś, nie? Eee, oburzające i ner- męczące wrogów i wtedy bum, to nasz plan. Że niby panele męczą. Nie wiem, czy to do końca miało być tak przetłumaczone. No dobra. Kiedy dołączyłem do teamu Mag Aqua, pierwszą rzeczą, jaką się nauczyłem, była obsługa tych paneli. A, czyli pewnie chodzi o te panele wyżej. I to już wyjaśnia całą sprawę. No cóż, dwóch członków teamu Aqua chce z nami walczyć. Zadamy do walki Zubata i Karwanę. Ach, nie lubię tych Karwan, no ale dobra. Trzeba je rozwalić. A i pudło. A, Crunch. Crunch jest właściwie atakiem podobnym do Bite, tylko nieco silniejszy i może obniżyć też yy, obronę, specobronę. No i Torkoalowi się oberwało jak zwykle. Ale pokonaliśmy kolejnych dwóch członków teamu Aqua i chyba już ostatnich w tej kryjówce. A, co jest z tobą? W ogóle nie jesteś zmęczony? Właściwie nie. Byłem zbyt zajęty, aby myśleć o panelach. Było myśleć o walce. No i pewnie była mowa o tych tutaj panelach. No i tutaj mamy <laughs> A więc też przegra... Aha, to nie to. <laughs> Już się tu dostałeś. Zlekceważyliśmy cię. Ale to jest tu. Jak już widziałeś, jestem wysoko nad zwykłymi członkami. Nie będę tracił czasu. Zajmę się... Zamienię cię w pył. Nie dasz rady. No i Aqua Admin Matt chce z nami walczyć. Wysyła do walki Mightyna. Idź Torkoal i zabij go. Na szczęście biały dym yy, blokuje zastraszanie. Ice Witcher. Może być ciężko. Wierzę w ciebie, Torkoal. Myślę, że dasz radę. Albo i nie. Other set. Na szczęście, znaczy właściwie zbędny atak. Moim zdaniem u Mightyny. O, wreszcie. Teraz widzieliśmy, że Quick Claw zadziałał i nasz Torkoal okazał się nieco szybszy. Quick Claw jest idealnym właśnie dla takich wolnych Pokemonów jak na przykład Torkoal. No i Golbat. Skoro mam mocno wzmocniony atak, użyję Body Slam. Aj, flinch. Dasz radę. Tak myślałem. Jest! Udało nam się! Torkoal zdobywa poziom czterdziesty trzeci. Ła, defense plus cztery. I próbuje poznać Fail. Flail. Ale Torkoalowi ten atak nie jest potrzebny. Jeszcze jakby znał Takedowna, to by mu się przydał, ale tak to. I pokonaliśmy admina teamu Aqua Mata. <laughs> A więc też przegrałem. Jak widać, tak. <laughs> Kiedy się z tobą bawiłem, nasz szef przygotował się. I odpłynął. <laughs> Nasz szef właśnie udał się do jakiejś podwodnej jaskini. Jeśli chcesz ich ścigać, to lepiej szukaj ogromnego morza za Lilycove. Ale czy tam ich znajdziesz? <laughs> A znajdę, bo wiem dokładnie, gdzie oni będą. No to teraz musimy chyba iść tutaj. Albo i nie. Tak, i już jesteśmy na początku kryjówki i możemy bez problemu z niej się wydostać, by dalej poszukiwać Teamu Aqua. Albo i nie, bo póki co i tak go nie znajdziemy, więc... Wróćmy na brzeg Lilycove. Zapiszmy grę.
No i właśnie gdy pokonamy tutejszy Team Aqua, Wailmery znikają i możemy przedostać się dalej, ale jeszcze nie teraz. No i właściwie to by było wszystko w tym odcinku, już zapisałem grę, więc zobaczmy, co będzie w kolejnym odcinku serii Pokemon Emerald Droga do Ligi. W następnym odcinku udamy się z drugiej strony na ścieżkę sto dwudziestą trzecią, na której będzie czekała nas cała masa trenerów chętnych do walki. No i to wszystko w dzisiejszym odcinku, więc żegnam się z wami. To cześć!